A dziś pokażę Wam takie gwintowniki, ja nazywam specjalne. No właściwie to można powiedzieć, że są bardzo specjalne i specyficzne. Są to gwintowniki do tokarek zegarmistrzowskich. To są gwintowniki lewe. A po co są gwintowniki lewe? Że je po prostu, że jak kręcimy rączką, tu pokrętem, żeby nam się szufladka przesuwała w odpowiednią stronę, bo tu u góry jest zamocowana nakrętka i cała część szufladki i wtedy się nam przesuwa. Tutaj mam M pięć i M sześć, także jedynka, dwójka, podwójny komplet, a przy M sześć jest potrójny. I wtedy mamy pewność, że uzyskamy bardzo dobrą powierzchnię. Gwintowniki do tokarki zegarmistrzowskiej T D A osiem. Dziękuję.